Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Mandzio. Oto jest nasz kolejny odcinek The Escapist, moi mili. W dzisiejszym odcinku będziemy dalej opracowywać nasz plan ucieczki. Zobaczymy, jak nam wyjdzie to wszystko. A poza tym ja od razu sobie... A nie, pójdę na poranny apel, żeby zobaczyć, kogo przeszukują najpierw. Uwaga, kogo przeszukują, uwaga, kogo, kogo. Czy to będę ja? Nie, to nie jestem ja. Nitro, co masz na handel? Nic ciekawego, jeszcze się tobie nie oświeżyło. Słuchajcie. Pod tym filmem śmiało możecie zostawić kolejne te 10 tysięcy lajków, ponieważ mam przygotowany dla was czwarty odcinek dzisiaj, dlatego się nie bójcie, że zostawicie lajki i odcinka nie będzie, ponieważ mam dla was przygotowany jeszcze jeden czwarty odcinek. Zdecydowałem się, że zrobię maraton dłuższy niż zwykle, bo mnie bardzo o to prosiliście, dlatego będzie maraton dłuższy niż zwykle. I uwaga, zobaczmy, czy jest to co zawsze, czy jest coś nowego. O, Rydel! Są nowe przedmioty, zajebiście! Myślałem, że będą stare śmieci, a tutaj się okazują nowe przedmioty. Naprawdę, naprawdę mega. Dobra, no to zabieramy ten plakat, kładziemy go tutaj. Normalnie sobie zjemy. Czy chcemy normalnie jeść? Rozdamy tylko przedmioty ludziom i chyba stąd spieprzamy, co nie? Izak? Izak, chciałem twoją robotę. O nie, Rydlu ci nie daję. Chciałem twoją robotę z jednej strony, ale z drugiej strony tak naprawdę ja wiem, że to jest zwykłe roznoszenie listów, tylko że jedne wrzucam do niszczarki, a drugie nie. I nie chce mi się nawet tego sprawdzać, szczerze mówiąc. Ja się tutaj wolę skupić na od razu uciekaniu, ale żeby uciec. Mi się przydałaby jeszcze jedna skrytka. Jeszcze jedna skrytka by mi się bardzo przydała, a jak wiemy, jest takie pewne miejsce, które możemy rozwalić i jest ono na siłowni, a na siłownię mało kto wchodzi. Bardzo, bardzo rzadko bym powiedział nawet, dlatego chciałbym się tam udać, ale zanim tam jeszcze postawię moje kroki, wezmę tutaj mopa i zacznę już lokalizować plamy, a raczej główienka zrobione przez Rudolfa. Halo Rudolf, halo! Może znowu Mikołaj do nas w ogóle nas odwiedzi, byłoby fenomenalnie. Odwiedziny Mikołaja zawsze są wielkim przeżyciem w Elfim tutaj więzieniu, gdzie pracujemy za darmo, trzyma nas na siłę, proszę, niech ktoś nas wreszcie uratuje. A nie, to ja sam siebie mam uratować, okej, przepraszam, zapomniałem, troszeczkę spanikowałem. Okej, już mam dwie plamy, no jeszcze tutaj, dawaj jedną tutaj, bardzo ładnie, Boże, podwójna tu i tam z lewej strony byłaby ostatnia. Ech. Staram się negocjować, ale nie wychodzi mi to najlepiej. Troszeczkę brakuje mi jeszcze praktyki, jeżeli chodzi o sprzedaż i tak dalej. Uwaga, Isamu nachapał, to niestety ja Isamu nie nachapię. Byłoby to troszeczkę głupie, niebezpieczne. I dobra, ostatnia plama myślę, że gdzieś może być tutaj na górze. One się chyba w miarę tak, że tak spełnią po kolei wszędzie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Uwaga. Tak, miałem rację. Super. No to mamy ostatnią plamę, wyrzucamy mopa standardowo, bo nie jest już nam potrzebny. Niechaj ktoś po nas posprząta, a my idziemy łupać ścianę. O 12 mamy czas wolny aż do 14, zatem luzik, że tak to ujmę, naprawdę luzik.
Mam nadzieję, że na mnie nie doniesiesz tutaj, Cupidzie. Czemu w ogóle Cupid może sobie chodzić o tak normalnie i nikt nawet nie zwraca na niego uwagi? Ja tego nie ogarniam, ja tego nie rozumiem. Czy będą mi potrzebne tutaj... Witam, dzień dobry, panie Rolando. <laughs> Czy będą mi potrzebne jakiekolwiek klucze? Wydaje mi się, szczerze mówiąc, że nie. Chyba nie będą mi potrzebne żadne klucze, bo wszędzie, gdzie muszę, gdzie chcę, mogę się przekopać. I w zasadzie mógłbym nawet uciec tej nocy, gdybym tylko znalazł brokat i wreszcie udekorował tą choinkę, bo ja nie mam żadnego pojęcia, jak mogę ją udekorować, skoro nie mam tego brokatu. I czy ja ten brokat mogę jakoś stworzyć, czy ja muszę go znaleźć? No nie jest to za bardzo określone, a jakby nie patrzeć, no bez niego to sobie ucieczki nie zrobię. A nie, będzie popołudniowy apel jeszcze tak. Witam, dzień dobry. Dzień dobry, czemu wszyscy do mnie przyszli nagle? Czy ktoś na mnie nakapował, że wszyscy nagle do mnie przyszli? Skąd te odwiedziny? Nigdy mnie nie odwiedzacie, a dzisiaj w ogóle przyszły trzy osoby. Proszę, proszę mnie zostawić. Proszę mnie zostawić, ja nie chcę być przez was odwiedzanym, ja dziękuję. I teraz chyba będzie kolejny czas wolny, o ile się nie mylę, po południowym apelu. Witam, witam. Nie wiem, czy nie jestem przeszukiwany, dlatego na wszelki wypadek, skoro i tak idę odpocząć, wezmę wszystkie moje nielegalne przedmioty i udam się spać. Udam się spać, troszeczkę sobie wypocznę, odpocznę. Mam poluzowane, mam tamtą wentylację poluzowaną, będę musiał stworzyć tą sztuczną kratę. Na razie tego jeszcze nie zrobiłem, ponieważ no po prostu uznałem, że to jeszcze nie jest potrzebne, że na razie mam tyle tych nielegalnych przedmiotów, że mogę je tak naprawdę wszystkie trzymać przy sobie. Jedynie co będę musiał zrobić, i to jest konieczność absolutna, to jest gorąca czekolada. Będę musiał poszukać, czy ktokolwiek nie ma kubka, żeby uderzyć nią w strażnika. A jak uderzę w strażnika, to wiecie, to wtedy zabieram jego mundur i mogę się spokojnie uczyć. Ponieważ nie oszukujmy, trochę inteligencji by nam się przydało. Dobra, lecę tamtą ścianę dokończyć, mamy widelec 100%. Nie no, chyba mnie nie przeszukują dzisiaj. Halo Ignacy, jaką masz misję? Przyjacielu, przyjacielu, misja. Halo! Kolego, quest! Nie, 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 po prostu nie wierzę. Taki brak szacunku Ignacy wobec mnie, wobec swojego przyjaciela, wobec swojego kumpla. Dobrze, ja sobie to zapamiętam. Ja sobie to zapamiętam, będziesz coś chciał. Heroesy będziesz chciał nagrać. Ja ci wtedy pokażę, jak nagrasz ze mną Heroesy. Nie nagrasz, o. Dobra. Przebijamy się przez tą ścianę, sprawdzamy, co jest w tym schowku. No ja bym spróbował już Nitro donosi. I on powinien, Giper od razu powinien zacząć krzyczeć, że uciekam. Nitro donosi, Giper powinien zacząć krzyczeć, że ja uciekam. To byłoby bardzo dobre. Dobra, co tutaj jest? Brokat!
Nie pasuje ten taniec do tej muzyki. Absolutnie nie. Ale mamy brokat! I mamy klej, i mamy skarpetek. Skarpety nie chcę. Uuu. Wesołych świąt dla mnie! Wesołych świąt dla mnie! Wszystkiego najlepszego, Mandzio, z okazji świąt. Przydałoby ci się co teraz? Kilof. No kilof by ci się przydał, tak? Bo to jest potrzebny brokat. No. Wyłączasz generator, potrzebujesz brokatu. I musisz udekorować jeszcze choinkę. No dobra. Będę musiał zobaczyć, czego ja potrzebuję, żeby udekorować tą choinkę, bo ja już nie pamiętam. Być może mogę od kogoś kupić te przedmioty. Tutaj jest czekolada, tutaj jest lina, nic ciekawego. A, questy, panowie. Jakieś questy? Halo? Alien? Czekolada? Tak, zdobędę ją dla ciebie, Alien. Powiem ci tak. Proszę, to jest czekolada dla ciebie. Nitro, mundur strażnika. Tego mi potrzeba. Nie mam skąd go wziąć nawet. Świeca. Nie będę bił żadnego gimpera. I co masz, Izak, do handlu? Talk kosmetyczny. To chciał talk kosmetyczny. Za 20, no to mi się to opłaca. Jeszcze dam ci łapkę w górę, Izak, to mi zniżysz cenę. Zniżysz mi cenę, Izak? No niestety nie. O, halo, gdzie jest Nitro? Nitro jest tutaj. Proszę, Nitro, to dla ciebie talk kosmetyczny. Oho, ho, ile szczoteczek dla zębów masz. Widzę, że higiena jamy ustnej dla ciebie, Tomku, Tomaszu Chujowy, była dla ciebie bardzo, bardzo ważna. Dlatego skonfiskuję ci obydwie te szczoteczki, gdyż uważam, że mogę z nich zrobić lepsze użycie aniżeli ty. Czas na ćwiczenia. Dokładnie tak, czas na ćwiczenia. A ja bym tak naprawdę tylko odwiedził te ćwiczenia i od razu poszedł zobaczyć, co jest mi potrzebne do ucieczki. Dlatego Ignacy, ty dostajesz noże szczoteczkę i samu ty dostaniesz noże szczoteczkę. Ja stąd zwiewam! Hasta la vista, chłopaki, papa! Dobra, słuchajcie, skoro im powiedziałem hasta la vista tak pięknie, to teraz mogę się udać na górę i zobaczyć. Tak, dokładnie. Nie, muszę odłożyć ten brokat, ponieważ jeżeli oni zobaczą, że ja tutaj wszedłem, to oni mnie pobiją, a jak nie pobiją, stracę mój brokat. Nie, nie, nie. Ja bym zrobił ogromny, ogromny błąd, na szczęście się skapnąłem, że chciałem jak debil tam pójść. Bo jakbym się nie skapnął, to miałbym mocno, mocno przewalone. Jeszcze nie mam tak dużo nielegalnych przedmiotów, spokojnie. Dopiero 5. Jeszcze 3 mogę schować w toalecie, 6 trzymać w garści, no to bez żadnego problemu. Świat i ludzie. Okej, czekamy, aż oni tutaj przyjdą. Troszeczkę sobie zmęczenie zbijemy, chociaż w zasadzie nie wiem po co. Chociaż jeżeli mamy tej nocy uciec, to przydałoby się uciec bez zmęczenia, czyż nie? Witam pana pierwszego strażnika. W ogóle miałem gdzieś porobić rozróby. A nie, nożu grzebie dla Ignacego, tylko dobra. Ignacy, halo? Jakiś ciekawy handel? Nie za bardzo, folia.
Również nie za bardzo, tylko folia. Dobra, uciekam stąd, chłopaki. O, tutaj jeszcze Graczol się wywalił, ale Graczol nie miał nic ciekawego. No ta gorąca czekolada, no naprawdę, byłaby fenomenalna dla mnie, no ale chyba nikt nie ma kubka, co nie? Jeszcze co prawda nie sprawdzałem ich celi, co z pewnością zaraz zrobię. No ale wydaje mi się, że raczej nikt nie ma kubka. O, dobra, idealnie wszedłem, że tak to ujmę. Dobra, choinka. Brokat, rolka papieru toaletowego i klej. Mam wszystko. Jedyne, czego mi brakuje, moi mili, to jest coś do kopania. Żeby rozwalić tutaj tą ścianę po prostu. To jest jedyna rzecz, której mi brakuje. To jest absolutnie jedyna rzecz, której mi brakuje. Wiecie co? Nie uciekniemy w tym odcinku. W kolejnym odcinku zrobimy ucieczkę. W tym odcinku ja się przygotuję do tego oczywiście, ale dopiero w kolejnym odcinku chcę zrobić ucieczkę z jednego bardzo prostego powodu, słuchajcie. Z takiego, że po prostu jeżeli mi nie wyjdzie, to nie chcę zaczynać wszystkiego na nowo. O kurczę, ile rzeczy tutaj miałeś, Rojo. Patryk Rojo rzeczowy. O, skarpeta. Pff, magazyn, tal kosmetyczny, ziemia. Nie wiem, dlaczego chcesz się stąd wykopać. Gdzie się ty stąd wykopiesz? Do Chin! Hu, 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 hu. Chyba nie za bardzo. I samu nie. Ignacy chciał nożogrzebień. Zawsze Ignacy chce ode mnie coś. Dobra, uwaga. Zobaczmy, ile w ogóle potrzebuję na to inteligencji. O, od razu. Okej. Okej. Mi się to tam podoba, że to tak od razu prosto po prostu mi wyszło. Nie, Rojo dla mnie, ode mnie nic nie chce, tak? Ignacy, dokładnie, zawsze Ignacy ode mnie ma questy. Beczka penarium, poproszę oczywiście. I Samu, przyjacielu, lubię cię. Proszę, beczka penarium dla ciebie. Ignacy, przyjacielu, lubię cię. O, teraz mogę ci dać to. A oprócz tego, że dałem ci to, jesteśmy przyjaciółmi, jeszcze o to ci dałem. Jesteś zabawkarzem, okej, spoko. Fajna fucha, muszę przyznać. Kubek! No słuchajcie, naprawdę, pięknie nam idzie. Brakuje mi teraz, no jak na złość brakuje mi teraz czekolady, którą oddałem, co nie? Ale czy nie mogę jej kupić od Ignacego na przykład? Jeju, jakie mam niskie ceny od niego. Zobaczcie, on może już za mną łazić, Ignacy, mamy takie niziutkie ceny u niego. Dobra, Ignacy, ja ci dziękuję, że za mną poszedłeś, co nie? Ale tego, na razie za mną nie łaź. Oho, oho, kolejny kubek. Nie no, kurde, po prostu nie da się tej serii nie nagrywać z uśmiechem na ustach, jak tak dobrze idzie. Po prostu się nie da powstrzymać tego uśmiechu. To jest niemożliwe. Dobra, nic ciekawego tutaj nie jest. Jeszcze mam dwa biurka do sprawdzenia. Jeszcze w którymś może być jeszcze czekolada. Co ja mam komentować, słuchajcie? Co ja mam komentować? Czy to wymaga komentarza? Czy to wymaga komentarza? O tak zapytam. Czy to wymaga komentarza? Nie wymaga komentarza, moi mili. Absolutnie nie wymaga. Muszę jeszcze tylko stworzyć lekkie obcążki, ale to za sekundę. Bo na razie stworzę sobie czekoladę w kubeczku. Tak.
24 więcej inteligencji. Zatem musimy iść się uczyć. Bo nauka to potęgi klucz, a u nas tej potęgi na razie niestety nie ma ani trochę. Bo my jesteśmy idiotami na chwilę obecną. I to nie jest fajne, nie fajne jest bycie idiotą, muszę przyznać. Dobra, a w miarę tam równo wszystko mam ułożone, kolorystycznie troszeczkę, troszeczkę nie. Czy ja się dzisiaj jeszcze zdążę troszeczkę pouczyć? Wydaje mi się, że tak. Co prawda, dostanę za to po mordzie, no ale niestety nie mam innego wyboru, co nie? Muszę się uczyć, przepraszam. Proszę tutaj wejść. Stanę sobie w tym miejscu i mam nadzieję, że mi nie zauważą. Ta. Na co ja liczyłem? Więc zdobycie inteligencji to będzie nasz następny cel. To będzie nasz jutro nasz cel, ponieważ potrzebujemy 20... Nie, wiecie co? Musimy pozbierać ziomeczków i musimy wpierdzielić jakiemuś strażnikowi. Mam Ignacego, dozbieram jeszcze innych, u których mam, że tak powiem, plecy. Łapiemy broń i idziemy po prostu pobić strażników, bo to mi zajmie za dużo czasu mi zajdzie na to wszystko, żeby każdego żeby się nauczyć wystarczająco dużo. Ja potrzebuję po prostu moich bodyguardów. Graczol, co masz? Proszę coś, co mogę komuś dać. Żyletka tak średnio, szczerze mówiąc. Alien i Samu. Co ty tutaj masz? Rządzisz, świetnie. I Samu, my chyba mamy dobre kontakty, co nie? 77, no to łap jedzenie. No. O, halo, Gimper, co? Ignacy jest powodem nagonki na mnie. Może, nie chcę ci dać tego. Alien może. O, odwróć uwagę strażników kiedyś tam. Kiedy? Kiedy dokładnie kolacja, okej. Rojo, Gimper z Ignacym mam 88, to Ignacemu również dam jedzenie, żeby na... O, 97, słuchajcie. Z kim jeszcze powinienem tak dbać? Z Alienem myślę. Tak, Alien 64. Gimper to tam ma mało, co nie, ale mam mega z Isamu też kontakt. No to super. Isamu, Ignacy, myślę, że te dwa koksy... On, ojej, on ma szkło nóż, Ignacy. No to w ogóle z Ignacym muszę się trzymać za pan brat. Dobra, słuchajcie moi mili, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. W kolejnym spróbujemy uciec, zobaczymy jak nam to wyjdzie, czy nam to wyjdzie w ogóle. Ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i no cóż, do zobaczenia, do usłyszenia, do kolejnego odcinka za parę minut. Pa, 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 hej!